Dobry wieczór kochani, ja jestem Asia, wy jesteście na kanale Habiworld, a ja dzisiaj chciałabym wam pokazać, jak piekę chleb z maszyny. Na pozór banalny, ale może się komuś przyda. Zapraszam do oglądania. Więc tak, do zrobienia takiego chleba potrzebujemy dwieście pięćdziesiąt mililitrów wody, sto pięćdziesiąt gram słonecznika, siedem gram suchych drożdży, jedna łyżeczka cukru, jedna łyżeczka oleju, łyżka soli, jedno jajko, pięćset pięćdziesiąt gram mąki. Więc tak, zaczynamy od dodania składników mokrych. Najpierw woda, jajko, cukier, olej razem z solą, mąka, słonecznik oraz siedem gram drożdżów suchych. Więc tak, to już w sumie wszystko. Wszystkie składniki już mamy w środku. Teraz zamykamy klapę i wybieramy sobie program. Załączamy sprzęt. Więc tak, mamy tutaj parę opcji. Ja mam maszynę Seatronic i ona ma opcji dziesięć. Opcja pierwsza to jest normalny chleb, druga szybki, biały chleb, słodki chleb, pełnoziarnisty, ciasto, wyrabianie, pieczenie, dżem i kanapki. Ja wybieram opcję dzisiaj piątą, czyli chleb pełnoziarnisty, więc to jest opcja piąta. Wybieram sobie piątkę. Maszyna pokazuje mi, że piecze trzy godziny i czterdzieści minut, znaczy, że będzie piekła trzy godziny i czterdzieści minut. Więc tak, wsadzam sobie, nie wsadzam, ym, robię sobie start.
I po tym charakterystycznym dźwięku wiadomo jest, że maszyna się załącza. trzy godziny czterdzieści. Więc tak, to byłoby już na tyle, jeżeli chodzi o przygotowanie ciasta, jeżeli chodzi o wrzucenie składników do maszyny. Tak jak widzieliście, to jest naprawdę bardzo banalne. Mam nadzieję, że komuś pomogłam, bo ja kiedy pierwszy raz szukałam takiego przepisu, zastanawiałam się, czy to może być prawda, że to jest tak banalne, tak szybkie, tak proste i, i tak po prostu ym, nie wymagające tak naprawdę niczego. No i tak wygląda upieczony chleb.